dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego listopada spotkaliśmy się na Wydziale Filozofii i Socjologii U M C S-u, aby rozmawiać o polskiej niepodległości podczas konferencji Polska Niepodległość – Droga do Wolności. Jest to konferencja naukowa skierowana do doktorantów, pracowników naukowych oraz studentów dziedzin nauk humanistycznych i społecznych.
Ogromną zaletą tej konferencji jest na pewno fakt wysokiego przygotowania merytorycznego uczestników. Są to przede wszystkim młodzi ludzie, którzy rozpoczynają swoje kariery naukowe.
Uważam, że jest to znakomity pomysł, inspirujący do tego, żeby szczerze, serdecznie i od początku porozmawiać o niepodległości Polski, także w zderzeniu z tym, co to znaczy wolność.
Dobór tej tematyki no jest, jest trafny, bo, bo jest to ważny i ciągle aktualny problem, tym bardziej, że te procesy narodotwórcze, o których tutaj starałem się mówić, one wcale nie są zakończone.
Nawiązując nawet do ostatnich obchodów niepodległościowych, to jest bardzo trafny temat.
Można posłuchać um, opinii dwóch stron. To jest fajne, że są inteligentni ludzie, z którymi niekoniecznie trzeba się kłócić, mając odmienne poglądy.
Ta wymiana, powiedzmy sobie, e, naukowa, e, naprawdę dużo wnosi. Dużo się można rzeczy dowiedzieć, nawet, nawet można dostrzec pewne nowe wątki dla swoich badań. To jest bardzo, bardzo interesujące.
Generalnie no, istnieje taka potrzeba, żeby promować takie wydarzenia, e, które będą nam konkretyzowały, co znaczy de facto niepodległość, co znaczy demokratyczne, e, niepodległe państwo prawne.